Dzień dobry. Dziś na sprzedaż Dodge Ram poliftowy, dwa tysiące siódmy rok. Wersja pięć siedem Hemi, cztery razy cztery. Z reduktorem oczywiście wszystko działa. Auto sprowadzone przeze mnie ze Stanów. Bardzo delikatnie uszkodzone z prawej strony. Zaraz podejdę i pokażę, tylko przejdę naokoło. Bardzo delikatnie uszkodzone z prawej strony. Tutaj um, uszkodzony był błotnik, uszkodzona była lampa, uszkodzony był zderzak, osłona. Wszystkie elementy zostały wymienione na nowe, polakierowane. Um, uszkodzony był wahacz, ale bardzo delikatnie. Został wymieniony na nowy. Także zbieżność oczywiście została zrobiona, więc nie ma z tym najmniejszego problemu. Wersja pięć siedem Hemi, napęd na cztery koła, więc wersja poszukiwana. W środku w naprawdę fajnym stanie, z tunelem środkowym, dźwignia zmiany biegów. Oczywiście klimatyzacja, oczywiście napędy działają. Proszę zobaczyć z tyłu. Paka, widać, że była używana, więc jest na niej delikatny osad rdzawy. Ja już tego nie robiłem. Najlepiej oczywiście Raptor i po temacie. Jeśli chodzi o... Zamkniemy. Koła terenowe w bardzo fajnym stanie. Na fajnej feldze, chociaż felgi wymagają odśnieże-, odświeżenia. To są M T ki. Moim zdaniem należy je zdjąć, wypiaskować i polakierować jeszcze raz. Silnikowo pali od strzała. Czy zimno, czy ciepło. Dziś tu jest bardzo zimno. Sekundkę tylko tutaj. I nie ma najmniejszego problemu. Proszę zobaczyć silnikowo. To oczywiście jest zabezpieczenie. Tak samo jak tutaj. Także smar miedziany. pięć siedem Hemi. Chłodnica. Tu nic nie było ruszone. Także jest elegancko. Auto sprzedaję jako uszkodzone, ponieważ do zrobienia jest spód. Do zrobienia jest spód, trzeba go porządnie wyczyścić i zakonserwować. Ja nie mam czasu tego robić. W niektórych miejscach są ogniska korozji, więc jeśli ktoś ma do tego energię albo zasoby, to jest w stanie sobie zrobić samochód na lata. Przebieg to dwieście pięćdziesiąt tysięcy, oczywiście potwierdzony Carfaxem. Carfax do wglądu, zdjęcia z aukcji do wglądu. Auto sprzedawane jest na pełną fakturę V A T dwadzieścia trzy, więc kupujący jest w stanie sobie odliczyć przy dobrym założeniu nawet czterdzieści dwa procent podat-, czterdzieści dwa procent podatków. Więc wydaje mi się, że jest to ciekawa oferta. Ja po prostu mam za dużo samochodów w kolejce, e, i nie jestem w stanie tego samochodu dokończyć tak, jakbym chciał. Dlatego sprzedaję go w stanie, w jakim Państwo widzicie. Wydaje mi się, za okazyjną cenę. Za okazyjną cenę. Cena oczywiście w ogłoszeniu. W razie pytań proszę dzwonić. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.